10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dobra, zobaczcie, taki prosty programik. Efekt jest taki, że no, odlicza od 10 do 1 ze skokiem o 1 dziesiątą, tak? Larek pisze program na Commodorka. No i co? I powinno być matematycznie, biorąc pod uwagę, mam nadzieję, że to się uda tutaj, bo nie jestem pewien, czy to dobrze zrobiłem. Matematycznie powinno być tak jak na Atari. No, od 10 do 1 będzie co 1 dziesiątą liczył. No i to jest kuźwa dokładność Commodorka. Tada! <laughs> I ten sam program na Atari. To jest takie tłumaczenie komputerowców, że taka jest dokładność, bo na komputerze nie da się przedstawić liczby zmiennoprzecinkowej czy jakiejś tam innej sratatatałowata. To jest matematyka. Matematycznie to, co Atari pokazuje, jest poprawne. I tak ma to być liczone. Co mnie interesuje, że komputer nie potrafi pewnych liczb gdzieś tam w pamięci sobie poukładać. A kogo to interesuje? Algorytm liczenia ma być tak skonstruowany, żeby wynik był poprawny. 1 plus 1 jest 2, a nie 2,2, a nie 1,999999. Bzdura. Ja rozumiem, że z punktu widzenia komputerowca można to wytłumaczyć. No bo komputer tak umieszcza liczby w pamięci i to zawsze, i Commodore jest bliższy prawdzie, no tylko że nie tej matematycznej, tak? Bo w matematyce to jest poprawny wynik, to co jest w tej chwili, co prezentuje Atari. Dziękuję. Oklaski.